Podczas przerwy świątecznej docierały do nas informacje o zakłócaniu porządku w mieście. Zapytaliśmy Świebodzińską Komendę Powiatową Policji o podsumowanie świąteczno-noworocznej kwestii bezpieczeństwa w mieście.
Sam okres świąteczny przebiegł bardzo spokojnie, nie mieliśmy dużej interwencji, jednakże e, pojawił się mężczyzna, który niedawno opuścił w listopadzie zakład karny, e, który zrobił, można powiedzieć sobie, rajd e, przez kilka ulic w Świebodzinie, dokonał e, dwukrotnie podpalenia, raz przyczepy kempingowej, e, raz śmietników, e, także wybił przednią szybę w jednym z pojazdów oraz uszkodził dwa motorowery. No w tym wypadku e, mężczyzna został e, ujawniony dzięki policjantom, to zostało powiązane, wszystkie cztery zdarzenia jako jedno, mężczyzna został e, przez nas zatrzymany i odpowie za spowodowane zniszczenia przed sądem w Świebodzinie.
A jak przebiegał okres e, sylwestrowy? No bo wiadomo, tam gdzie fajerwerki, tam również zdarzają się wypadki.
Oczywiście, tu na szczęście było również spokojnie, było kilka zgłoszeń dotyczących zakłócania tam porządku publicznego poprzez stosowanie właśnie materiałów pirotechnicznych, jednakże po dojeździe na miejsce tych osób już nie było, musiało być to chwilowe wypuszczenie fajerwerków lub rzucenie tak zwanych petard i odejście z, z tego miejsca. Noc sylwestrowa nie obfitowała w dużą liczbę właśnie jakichkolwiek interwencji, głównie porządkowe, typowe dla tego typu wieczorów.
Przed nami e, okres zbliżających się ferii. E, Jaką radę dałby pan e, mieszkańcom wybierającym się na urlop?
Przede wszystkim zabawa z rozsądkiem. Tutaj, jeżeli chodzi o osoby dorosłe, pamiętajmy, wyjazd gdziekolwiek to jest przygotowanie pojazdu, ale także przygotowanie kierującego. Kierujący powinien być wypoczęty, nie powinien dzień wcześniej spożywać alkoholu, między innymi ze względu na motorykę. Sprawdzamy stan tutaj płynu w pojeździe, ogumienia, żeby ten pojazd był bezpieczny dla przewożonych członków rodziny, przyjaciół, znajomych. No także pamiętajmy, żeby zabezpieczyć to mieszkanie. Nie chwalimy się w mediach społecznościowych, że wyjeżdżamy. W ten sposób dajemy informacje osobom, które mogą chcieć okraść nasz dom, włamać się, że właśnie mieszkanie będzie puste. Raczej zaufanych sąsiadów prosimy o to, żeby zwracali uwagę, czy podczas naszej nieobecności nikt podejrzany, obcy nie kręci się po podwórku. Sprawdzamy również takie zabezpieczenia mieszkania, jak, jak gaz, woda, żeby pozostawić te domy w sposób bezpieczny. Także jak jesteśmy już na tych feriach, no tutaj jeżeli chodzi o korzystanie z social mediów, ostrożnie. Te zdjęcia można wstawić, te informacje można wstawić, jak już wrócimy. To też jest informacja, że nie ma nas w domu, jeżeli my wstawimy zdjęcie, szczególnie dotyczy to dzieci, jeżeli tak dziesięcioletnie dziecko wstawi zdjęcie, że jest w górach, raczej nie wyjechało tam samo, tylko wyjechało z rodziną. To jest informacja, że to mieszkanie może być puste. Także tutaj wszystko z rozsądkiem i przede wszystkim, żeby ta zabawa była bezpieczna, żeby można było wrócić do codzienności, do naszego normalnego życia wypoczętym, a nie ze zmartwieniami.
Jeśli będą Państwo posiadać jakiekolwiek informacje o zakłócaniu porządku lub innych zdarzeniach, prosimy o kontakt z naszą telewizją.